Siemaneczko, Suchy z tej strony. Dzisiaj na temat bierzemy czas pracy, a dokładniej kalendarz kierowcy. Jak zapisywać czasy w notatniku lub kalendarzu? Ciekawi odcinka? Zapraszam serdecznie. A więc tak, ja używam takiego kalendarza. Jest on wygodny, bo nie muszę tego wszystkiego pisać, co tutaj jest napisane. Druga sprawa, wypełniam rubryki tylko te, o które prosi mnie kalendarz. Czas rozpoczęcia, przebieg, miejsce rozpoczęcia, godzina rozpoczęcia, przebieg, miejsce zakończenia. Potem wpisuję oczywiście ogółem, ile jest godzin w danym dniu pracy. Daje nam to informację, czy pracowaliśmy na tak zwane 13 godzin, czy przedłużone 15 godzin. Tutaj możemy sobie oczywiście zliczyć dla naszej ciekawości, ile średnio zrobiliśmy kilometrów. Piszemy załadunek lub rozładunek. Jeżeli było ich więcej, piszemy po przecinkach. Wtedy tak naprawdę wiemy, gdzie, co i jak ładowaliśmy. Tankowania, kraje, jaki był licznik, jaki był przebieg, średnie spalanie i najważniejsze, czas jazdy dobowej, czyli czy jechaliśmy 9 godzin, czy 10 godzin, wtedy też łatwo policzyć, ile tak naprawdę jechaliśmy, czy jechaliśmy na dychę, czy jechaliśmy na dziewiątkę. Pauza. W tym miejscu ja piszę zawsze rano, ile robiłem pauzy. Czy robiłem pauzę dziewiątkę, czy robiłem pauzę jedenastkę. W notatkach bardzo często piszę, ile razy już miałem dziewiątkę, ile razy miałem jedenastkę, ile razy pracowałem na 15 godzin, ile mam w sumie wyjechanych kilometrów. Po prostu informacje, które są dla mnie ważne, tak? I taki kalendarz kupiłem chyba w okolicach 70 zł, ale jest naprawdę wygodny, bo nie muszę tak naprawdę się martwić, pisać normalnie w notatniku. Jeżeli chodzi o normalny notatnik, sprawa wygląda identycznie, tyle że po prostu w normalnym notatniku musimy sobie wszystko jakby pisać ręcznie, to co nas interesuje. Czas dzienny, czas tygodniowy, czas dwutygodniowy, pauzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak samo to liczymy. Jeżeli chcemy na przykład wiedzieć więcej, bo na przykład zapomnieliśmy coś wpisać, albo zapomnieliśmy podliczyć, no to na przykład wchodzimy jak u mnie w tachograf i wchodzimy na przykład tutaj. Tu nam pokazuje czas tygodniowy i dwutygodniowy. W moim przypadku w pierwszym tygodniu, bo zacząłem od poniedziałku, tak akurat wyszło, że to jest czas pierwszy, bo w tamtym tygodniu był drugi tydzień z poprzedniego tygodnia. Tak wychodzi, że w tym tygodniu mam wyjechanych 12 godzin 29 minut. I wtedy to wpisuję w kalendarz i wiem, ile mi zostało godzin po szybkim obliczeniu. Jeżeli to nam nie wystarcza, bo na przykład mamy starszego typu tachograf, który ja kiedyś miałem, który nie pokazywał mi, ile mam czasu jeszcze jazdy, tylko pokazywał mi tak naprawdę, ile już jadę.
Nie mówił mi praktycznie o niczym. Wtedy wchodzimy oczywiście OK, drukuj. Możemy wydrukować na przykład dane z tachografu i będziemy mieć na wydruku wszystkie dane, ile jechaliśmy, ile mieliśmy pracy innej, ile mieliśmy pauzy, ale możemy wejść w karta 24, OK, wybierz datę, OK. I teraz nie drukarka, tylko wyświetlacz. I na wyświetlaczu po prostu jadąc teraz strzałkami w dół, nam wszystko wyświetli. Już Wam pokazuję. Sekundę, tylko musimy dojść. To są wszystkie dane z tachografu, kto robił przegląd i tak dalej. Przebieg auta. I tutaj mamy już 3:30 młotki. 3:34 zacząłem jazdę. Potem 4:21 zacząłem pauzę. 6:01 jechałem. 7:08 młotki. I tak wszystko nam ładnie będzie opisane. I ja musiałem sobie wszystko tak naprawdę spisywać. Także tak też sobie radziłem i wszystko pisałem oczywiście w notatnik. Jak sobie z tym radziłem? Bardzo prosto. Jechałem na przykład 4 godziny 15. Zjeżdżałem, wpisywałem w kalendarz symbol jazdy. Jechałem 4:15. Robiłem pauzę 40, na przykład 56 minut. Więc pisałem pauza 56 minut. Jechałem 4,5 godziny. Na przykład potem jechałem 3 godziny 15, więc pisałem jazda 3:15. I potem znowu pisałem pauza na przykład 53 minuty i musiałem sobie po prostu sumować, ile tego czasu mam. Było to troszkę uciążliwe, no ale człowiek się przyzwyczaił, potem przesiadłem się na ten tachograf, no i już było trudniej. Ale nie narzekam. Także tak to mniej więcej wygląda liczenie czasów pracy, używanie kalendarza.
A więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak się film spodobał, łapa w górę, subskrypcja, żeby być na bieżąco. Jeżeli są jakieś jeszcze pytania odnośnie zapisywania czasów i tym podobnych rzeczy, piszcie śmiało w komentarzu. Na każde pytanie postaram się odpowiedzieć. A w następnym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę na temat przetwornic, jaką wybrać i jak się nie wyrolować z prądu, żeby potem nie biegać po parkingu z kablami i nie prosić o odpalenie auta. Także subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko, na razie, cześć.